Szanowni Państwo, witamy Was na tegorocznym finale HVL. Powitajmy zawodników naszego dzisiejszego widowiska. Trybuny pełne, więc zaczynajmy już ten mecz. Rozpocznie go zagrywką Antoni Walter z drużyny Gramy dla Maksia. Jest podrzut, spokojna zagrywka, flotowa, dobre przyjęcie, tam walczą na siatce, jest pierwszy punkt dla Mercedesa U-klasy, prowadzą 1-0. Zagrywają właśnie oni, jest Stanisław Szymański, ale słabe przyjęcie, oddadzą tą piłkę na drugą stronę, tam po siatce Jan Skalski niepewnie w przyjęciu, jest atak z prawej strony i zmieścił tutaj obok bloku tego bardzo wysokiego Tymoteusza Pasaka, widzimy to na powtórce, tutaj idealnie śmignęła ta piłka obok bloku zawodnika z numerem 4. I to właśnie on teraz zagrywa. Jest przyjęcie na prawą stronę, wystawiona piłka, przebija się tam Alicja Wcisło, jest Szymański, lewa strona, tam Walter i piłka po bloku. W boisku mamy 9-7 dla Mercedesa U-klasy. Pietkiewicz, lewa strona, jest Paczoska i tam nie obronił tego Tymoteusz Pasak po tym bardzo mocnym ataku. Zagrywa Paczoska na palce Pasak, jest nad siatką piłka, tam przebija się przez blok, ale to się nie udaje, jeszcze powtarza to Pasak, bronią tam zawodnicy U-klasy, jeszcze jest piłka w powietrzu, lewa strona, tam Skalski przebija palcami, jest obrona, na lewą stronę znowu do Pasaka, Czarnecki jest, lewa strona, Skalski w ataku, nie utrzymał tego na rękach Antoni Walter, bardzo mocne uderzenie Jana Skalskiego na początek tego drugiego seta. Na lewą stronę piłka, palcami przebita, na lewej stronie jest Paczoska w ataku, została tam piłka Pasakowi w rękach w tej obronie. Słabe przyjęcie na drugą stronę, jest Pietkiewicz, lewa strona, Paczoska przebija się przez blok, oddają tą piłkę, ale wpada tam za zawodników Mercedesa U-klasy. Jest dołem na lewą stronę, Skalski bardzo dynamicznie tutaj nie utrzymał znowu tej obrony. Antoni Walter bardzo dobrze tutaj zmieścił znowu obok bloku tą piłkę.
Bardzo mocny atak, bardzo, bardzo mocny atak Jana Skalskiego. Widzimy jeszcze radość zawodników po tym ataku. Na pewno są blisko wygrania tego finału. Na prawą stronę palcami Paczowska obija tam o blok, broni Grzegżółka, jest z drugiej piłki Pasak, ależ atak. Wyciąga jeszcze tą piłkę Skalski, Pejetkiewicz, tam wpada ta piłka, nieporozumienie w obronie. Gramy dla Maksia z prawej strony, znowu bardzo dynamicznie Skalski i ta piłka po bloku Antoniego Waltera spada po stronie Gramy dla Maksia. To jest kolejny skuteczny atak Jana Skalskiego w tym spotkaniu. Piłka setowa, Alicja Wcisło, spokojna zagrywka na palce, Pasa, Grzegżółka, lewa strona, jest Bartosz Gądek po siatce, ta piłka przelatuje, jeszcze grają zawodnicy Mercedesa U-klasy, z prawej strony tym razem Walter ściąga tą piłkę nad siatką, jeszcze protestują zawodnicy Mercedesa U-klasy, ale wyrównują zawodnicy Gramy dla Maksia. Jest tam w bloku Pasak, bardzo wysoko nad siatką. Teraz on rozegra na prawą stronę, jest w obronie, jest znowu bardzo dynamicznie Skalski, nie wyciągnął tej piłki po bloku Grzegżółki, ona wychodzi tam na out. Lewa strona Paczowska, jest w obronie Grzegżółka, rozegra to Szymański, lewa strona Walter po bloku Pietkiewicza. A i tutaj pogubił się Paczowska, już nie wyciągnął niestety tej piłki, ale było naprawdę blisko. Widzimy, no tutaj już chyba zmęczenie tutaj po prostu się udzieliło Ignacemu Paczowsce. No nie zdążył, jeszcze walczył Pietkiewicz, no ale już niestety się nie udało tej piłki zawodnikom U-klasy wyratować. I kolejny punkt dla drużyny Gramy dla Maksia. Prawa strona, słabe tam rozegranie Grzegżółki, ale łapie nad siatką Antoni Walter tą piłkę. On właśnie zagrywa w piłce setowej. Słabe przyjęcie na drugą stronę siatki Skalski. Jest Grzegżółka, prawa strona, Pasak obija sprytnie tutaj o Skalskiego na lewą stronę. Mamy przebicie i mają teraz szansę na skończenie tej akcji. Lewa strona, ale zablokowany Jan Skalski tutaj w piłce setowej. Oni ten mecz wyrównali, wrócili z tego stanu 0-2, mamy 2-2 i czeka nas tiebreak. No widzimy piekielnie wysoko ten blok nad siatką, to właśnie w niego wpadł Jan Skalski tym razem. Mimo że dzisiaj bardzo skutecznie grał w ataku, to oni wyrównali stan tego pojedynku. Jest Szymański na lewą stronę, nie najlepsza ta wystawa, więc przebicie na prawą stronę jest Paczowska, spokojnie palcami w ataku, bronią jeszcze, ale tam próbował jeszcze Szymański nad siatką to kiwnąć, ale nadział się na blok i mamy w tym tiebreaku zmianę stron. Prowadzi drużyna Gramy dla Maksia. Jan Skalski w zagrywce.
Dobrze tutaj ta piłka zagrana, więc problemy z przyjęciem Pasaka na lewą stronę, nie najlepsze, znowu to rozegranie, więc Paczoska palcami. Prawa strona, tutaj Pasak broni Pietkiewicz, znowu piłka po stronie Gramy dla Maksia, odda tą piłkę Pasak, ale tutaj przelobowała ona Pietkiewicza, nie starczyło chyba centymetrów po prostu rozgrywającemu Mercedesa U-klasy, no i nie wyratowali tej piłki, tutaj jeszcze Skalski, ale no nie udało się i kolejny punkt trafia na konto Gramy dla Maksia. Jest walka na siatce, przebije to Pietkiewicz, Pasak, jest Szymański, lewa strona, Walter. Mamy kolejny punkt dla Gramy dla Maksia, 13-8. W przyjęciu Pietkiewicz, druga linia, jest Skalski, jest obrona z drugiej strony, dorzucenie nad siatkę, tam chyba tutaj błąd popełnił rozgrywający Gramy dla Maksia. Jest z lewej strony Ignacy Paczoska, widzimy, że zahaczył blok, więc utrzymuje jeszcze swoją drużynę w tym finale. Jest zagrywka w siatkę, w związku z tym mamy piłkę meczową dla Gramy dla Maksia. Jest przyjęcie, druga linia, Skalski, jeszcze walczą po bloku, ta piłka wpada w boisko po stronie Gramy dla Maksia. Jeszcze na pewno chcą odwrócić losy tego finału. Zagrywa numer 3 Alicja Wcisło. Spokojna ta zagrywka, wysoka, nie najlepiej Grzegżółka w przyjęciu. Lewa strona, jest spokojny atak, więc mają kolejną szansę zawodnicy U-klasy. Palcami na drugą stronę Skalski, broni tam Pasak. Prawa strona, Antoni Walter, jest koniec, odwrócili losy tego finału. Wygrywają 3-2 po tym tiebreaku, przegrywali już 2-0, ale odwrócili losy tego starcia i ostatecznie triumfują w Hoff Volley League w roku 2024. Oczywiście w sezonie 2024-25 udało się odwrócić losy. No widzimy, że naprawdę tutaj walczyli ofiarnie do samego końca, ale odwrócili losy tego finału zawodnicy Gramy dla Maksia. Dziękujemy wszystkim Państwu za obecność na tegorocznych rozgrywkach, tegorocznych meczach i widzimy się już na następnej Hoff Volley League w przyszłym roku szkolnym. Dziękuję bardzo. Ja nazywam się Adam Ośmiański, miałem przyjemność skomentowania tego finału dla Państwa. Dziękuję bardzo.